Dziś, dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Dokładnie tak. Dzisiaj, no, jak nie oglądacie następnego odcinka, to wiecie, co ja tu znalazłem. Pięć diaksów. No, pięć diaksików i dzisiaj robimy po prostu sala diaksowy kilof i dzisiaj będziemy budować chatę. Jak wam mówiłem w tamtym odcinku Minecrafta, dzisiaj budujemy sobie domek. Ale taki połączony z, właśnie w tym, w tym miejscem. Zobaczycie, jakie chcę to... O, dobra. Będzie takie nie za duże. Jakieś, dobra, na tyle. Dobra. Dobra. Gdzieś tyle. Będzie będziemy budować se. No i tu po prostu będziemy dzisiaj budować tę chatę. Hmm. No i dzisiaj będzie w taki odcinek. W następnym odcinku. Właśnie następny odcinek będzie z drugiego dnia nagrywałem tej gierki, ale no trzeba nagrać odcinek. Nagrywałem, nagrywam właśnie dziś odcinek też. No i jutro wolne, wolne. Nie będzie odcinka, ale no po prostu chyba nie będzie. Po prostu jutro idę gdzieś po prostu. Gdzieś wychodzę. No, tam do, tam z kolegami będę iść, wiecie. Dlatego chyba jutro odcinka nie będzie, ale spróbuję wieczorem nagrać. Dlatego jak będzie odcinek o dwudziestej coś, to wiecie dlaczego. Ale wiecie, no. Owieczko, proszę się przesunąć trochę. A ja tu buduję. Dobra, na razie to... A, a powiedzmy, że jest równo. Dobra, tam mamy tą wioskę, tam musimy tę krowę ukraść. Pożyczyć, powiem tak bardzo. Bardziej niż ukraść. Ale dobra. Ja tu buduję dalej, ładna chata będzie. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie nam po prostu. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj dłuższy odcinek u ciebie niż wczorajszy. Jak nie widzieliście wczorajszego odcinka, to możecie iść zobaczyć. Bo po prostu graliśmy sobie w Amo. No. Było fajnie. Dobra. Będzie coś takiego.
Dobra. Dobra. Ta owca cały czas tu przychodzi. Nie wiem, czy ona chce ze mną mieszkać, czy co, ale dobra, my sobie zejdziemy na dół. Wejdziemy sobie do domu, pójdziemy szybko spać, żeby nam moby po prostu nas nie biły. No jak nie widzieliście mojego domku, to zaraz was oprowadzę. No tutaj mamy piecykownię. No i tu takie wejście do piecykowni. E, tu jeszcze będzie przejście oczywiście i tu będzie przejście do tego. Ten, ten domek będzie trochę duży. No, w sumie w środku też trzeba. Ja chciałem taką sech... To nie jest dom, tylko taki... Mm, jak to mam powiedzieć? Taki... To nie jest dom jeszcze. Że dla was może być to dom, ale dla mnie to jeszcze nie jest domek. To jest taka jakby chat, no taka, taka jakby już chatka. Dobra. Tutaj raz, dwa, trzy, dobra. Czekaj. Będzie dwa, trzy. Będzie trzeba postawić dach, dobra. Wejdziemy sobie tu do góry. Podejdziemy się, potem to zniszczymy. A my tylko jeden ten. Dobra. Nie, nie, daszek zrobimy. Ja nie mogę robić live'ów na telefonie, nie wiem czemu. Ale może godzinne odcinki jako live takie, nie wiem czy chcecie. Bo na razie nagrywam tak po dwadzieścia, dziesięć, piętnaście minut. Na razie. Zależy też od czasu. Teraz zobaczycie intra, wpisałem wam w opisie tam też, bo po prostu to intro się tak robi, a przychodzę z domu, to mam mało procent i no ciężko tak robić. Jezu, prawie spadłem. Trzeba, tu też trzeba było tego postawić i tu też tak postawimy. No i tu też trzeba budować. Pach, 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 dobra. O, dzisiaj nie ma aż tak. O, to dziwne nawet, ale dla nas, dla mnie to lepiej, nie? I dla was, żeby nie było aż tak. Nie wiem, jak tam będziecie widzieć to, ale u mnie nie ma. No zawsze nam wyskakiwało, że czy chcesz gry z Minecrafta? No teraz tak mi chodzi, to jest dobrze, nie wiem czemu. No udało się jakoś to zrobić. O, postawiłem przypadkowo tam klocek. Dobra. Te dwa staki powinny nam star- starczyć, na pewno chyba nam starczą. O, powinny, ale czy starczą? No raczej tak. Jakoś tu ładnie to stawiamy.
Jeszcze w środku damy podłogę akacjową chyba. Ale te akacjowe drewno kurde nie chce rosnąć. Tu gdzieś posadziłem. To? A w tym? A w ekwipunku nie. Posadziłem gdzieś tam. I właśnie chciałam... O, tu wyrosło. Bo tego akacjowego drewna jest coraz mniej widzę właśnie. Ej, dobra. To ładnie budujemy to. I w następnym odcinku będziemy chyba iść do Nethera. Nie? Albo coś innego, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie ma pomysłu na Minecrafta. Ale to tam możemy pisać, czy... A pewnie tą wersję, tą serię po prostu już przejść całego Minecrafta na stówę. I chcę... I potem będą jakieś mody dodawanie, na przykład, nie wiem, plecaki, coś takiego. Ale jeszcze, jeszcze nie mam takiej paczki modów, żeby były, ale jakieś tam, żeby było inne po prostu grafika, to też są fajne, widziałem. Dobra, jest git chyba. Nie tylko środek, tylko tego kobla trzeba wykopać. Pach, pach. Tu drzwi będzie trzeba dać. Pach, my sobie weźmiemy pochodnie. Trzeba oświetlić. Pach, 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 pach. Dobra. I te drzwi po prostu sobie przeniesiemy. Przeniesiemy te drzwi po prostu, bo... Dobra. Jak słyszycie mojego kota, to przepraszam, bo on miauczy teraz. Dobra. O, słyszycie go pewnie. Ja słyszę. Możliwe. Mm, kopiemy akacjowe drewno teraz. I to jest bardzo dobrze. I zrobimy sobie podłogę. Dosięgłem tam, ty. Myślę, że tam nie dosięgnę. Mam dużo drewna z tego. Z tego bardzo dużo drewna, dziesięć ma. Jak z tego roślinka wypadnie, to... O, jest, posadzimy ją. Nie wiem. Po prostu, żeby drewna tego. Żeby nam kolejne drewko urosło. Tak. Rośnie. Patyczki jeszcze z tego wypadają. Dobra. Na razie mam taką chatę. Może być, bo mi się to podoba. Słyszycie? O, co? Było takie stukanie jakby. Ej, dobra. Znowu. Robimy sobie te drewno. Całe już korzystam, nie ma co. Ile tu tego drewna mamy? Dobra. To trzeba zniszczyć.
Dobra. Tu nie, bo tu będzie kobel. No zrobimy takie same, tak jak tam mamy zbudowane, czyli tak. Tak, tu jest log drewna. Pach, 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 pach. No bo tam też tak mamy, nie? Tu postawiłem te drewno. To nie, że postawiłem sobie drewno w domu. Nieźle, nieźle, nieźle. Na razie tego nie będziemy niszczyli, ale zniszczymy to. Dobra, i posadzimy je. Cicho. Dobra. Cicho bądź. Dobra, to za to wymienimy. Mm. Pach, pach. Dobra. Dobra. Pach. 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 Dobra. Zaraz będziemy mieli zbudowane.
I powiedz się tak cieszę.
Cicho. Dobra.
Ile?
Tu. Co? A to jest moja kopalnia. Dobra, że mogę tu ten kobla postawić. Się nic nie stanie. A tu już powinno być drewno, będzie git już. Dalej, o, mam łopatę jednak. Myślę, że nie mam łopaty. Możemy tam kopać. Dobra. Pach, pach. Jeszcze będziemy musieli wykopać to akacjowe drewno, bo te logi, te, te, te nie będzie trzeba postawić w rogi. Będzie dobrze. No i szybko nam to nawet poszło. jedenaście minut. Jeszcze nie mam dokończonego, ale... No, git. Jeszcze jakiś obraz pewnie dodamy. Skrzyneczki. Będzie taki właśnie, taki ładny przeszonek taki. Bardzo ładny. Pach, pach, pach. Oczywiście pewnie to jest taka baza wypadowa, bo nie będziemy tu chcieli mieszkać. Ale na razie możemy tu na razie mieszkać. Dobra, pach, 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 pach. Pach, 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 pach.
Ktoś wierci w ogóle, przepraszam, gdy będziecie słyszeć. Ten sąsiedzi albo budują. Ej, czemu ja tu powiedziałem? To ja jestem debil. A dobra, to tak może być w sumie. To nam nic nie przeszkadza. Ale dobra, pójdziemy po te logi. Otwieram teraz do czego okno, żeby kotek wyszedł. By chciał wyjść. Dobra. Krówki. O, mamy te krówki, co ja chciałam. To chyba w następnym odcinku wiem, co będę robić. No. No i teraz robimy te drewno, bo nam jest potrzebne. Dobra, pach i pach. I teraz możemy zrobić pach, posadzić pach, pach, pach i pach. Dobra. Wow, jakie dźwięki. Dobra, my idziemy szybko tu. Dobra. Teraz zrobimy te logi. Chyba za mało nawet będzie. O, dużo będzie za mało. Za małe drzewko było. No. A my to jeszcze pójdziemy raz po to drewno, ale pójdziemy już spać. Ale ładnie to wygląda. Tu trzeba oświetlić. Tu trzeba oświetlić. Dobra. Powiem wam, że no na razie bardzo ładnie to wygląda. No. A teraz pójdziemy sobie po te longi ostatnie. Żadny zombie ani nic. Dziwne. Mm. Miałem bliżej drewno, ale weźmiemy sobie po prostu te. Te pięknie sobie zetniemy. Dobra. Pach, pach, pach i ostatnie pach. Dobra. No, będziemy to dokończyć. Szybko. Lama. W ogóle dużo tu zwierząt jest. No to fajnie, mi się podoba. Tu lama, tu krowa, świnka. To spoko. Mm, dobra. Dobra, po, dobrze pos... No a nie wyszło mi to postawić. Dobra, mam siekierę. Niszczymy to. I pop. Dobra. Dane. Tak. O, zapomniałem, że tu jest pochodnia, będę musiał przesadzić. Po prostu na tą, na ten, ten, na pięć.
No i no, jest ładnie zrobione. Dobra. To jak wam się filmik spodobał, to zostawcie suba, lajka, komentarz. No i co? Do następnego.